jedenastego kwietnia dwa tysiące dwudziestego czwartego. Kurczę, w poprzednich latach nie kojarzę, żeby tak lekko po południu się bardzo chodziło źle ze względu na ilość komarów. No nigdy jeszcze tak nie było. Idę sobie taką ścieżynką i powiem, że powoli mam już dość tych maluchów. I jeszcze jakichś takich brzydkich. No, sztuka jest sztuką, ale, ale wartowałoby trafić coś większego. No chodź tutaj, pokaż się bidoku. Świeży. No ale co to, co to za usmak? Co to za usmak? No ale jest. I co my tu mamy? W lesie jest pięknie. Ptactwo coraz lepiej śpiewa. Co, co może, to kwitnie. No i dasz bór.